Hey everybody! No i e, oczywiście <laughs> czapeczka plażowa, okularki słoneczne, bo dzisiaj dowali nam gorąco, jak widać z mapy pogody. Ale wcale nie czterdzieści czy trzydzieści dziewięć, jak już się rozhukali w tych mediach i bombardowali nas przez ostatnie cztery pięć dni takimi niesamowitymi historiami pogodowymi, że głowa boli. Słuchajcie, a co się dzieje? Dzieje się to, co się dzieje. Widzicie z mapy pogody na cały tydzień. Na następne sześć dni. Co się dzieje? Nagle upały miną. To, co mówiłem zawsze. Ludzie, korzystajcie z tego lata. Zresztą jak z każdego. Jest ciepło, nawet bardzo ciepło i cieszmy się z tego powodu, bo jest super. Mówiłem, że po fali upalnej przyjdą fale, fala <laughs> normalnych letnich dni, to znaczy i deszczyk, i zobaczcie na te temperatury. Potraficie czytać, nie będę wymieniał kolejnych dni i zapowiedzi tych deszczyków i dużo, dużo niższej temperatury niż była przez te ostatnie dni. Ja nie będę formatował. Sformatujcie się sami. Włączcie własny rozsądek. To, co ja ciągle mówię. Ludzie, <laughs> ludzie, ludziska, nie dajcie się ściemie. Myślcie po prostu według własnego rozumu. Nie chcę się rozgadywać, bo to <laughs> krótka zapowiedź pogody oparta na oficjalnej zapowiedzi pogody z oficjalnych instytutów meteorologicznych. A więc nie jest tak strasznie. Wyciągnęli z szuflad ci w ściemie, wyciągnęli z szuflad wszystkie materiały i dawaj, polecieli po wszystkim, jeśli chodzi o właśnie zmiany klimatyczne z powodu nas, nas ludzi. <laughs> Śmieję się ironicznie, no bo co mi pozostało? Włączcie własne myślenie i zaczyna się ostatni dzień ciepełka, dlatego mój strójik, stroik plażowy, okularki, czapeczka. Ale od jutra już może będzie inaczej. I lepiej, ja i tak będę chodził na basen, bo ja chodzę na basen, żeby pływać. I mi nie przeszkadza, jak jest dwadzieścia stopni czy dwadzieścia cztery. Jest wszystko ok, jest pod kontrolą, wszystko natury. A my, owszem, dbajmy o środowisko. Pozdrawiam i przepraszam za zbyt długą przemowę. <laughs>